Ale wiesz, że ze słów twoich no, wy-, wyłania się taki obraz, że no, brak występu na gali K S W Epic to była zemsta twojego byłego promotora.
No dokładnie, no tak było, no, no ale co ja poradzę. Na szczęście już jest to za mną i tyle. Ja miałem też propozycję we Freakach walczyć, ale nie przyjąłem jej, poszedłem do K S W i tu się spełniam.
A czy to prawda, że podczas pracy ze swoim trenerem masz zakaz bicia na wątrobę, nawet w sytuacji, kiedy trener ma ochraniacz? Cześć, witajcie, nazywam się Artur Mazur, a to jest program Klatka po klatce. Wracamy po przerwie wakacyjnej i mam nadzieję, że teraz będziemy się spotykać regularnie. Rozpoczynamy nowy sezon programu Klatka po klatce, a rozpoczynamy go z przytupem, bo z nami jest mistrz świata, człowiek, który jest autorem nokautu roku w polskim M M A, Krzysiek Głowacki. Witaj, Główka.
Cześć Artur, cześć, witam wszystkich, siemanko.
Zbliża się gala, w której weźmiesz udział, K S W dziewięćdziesiąt osiem, to już w sobotę w Lubinie, ale przyznam tak zupełnie szczerze, że no nie sądziłem, że będę musiał czekać na twoją drugą walkę aż piętnaście miesięcy. No życie bywa przewrotne, tak powiem.
No dokładnie, życie bywa przewrotne, no niestety no były przyczyny niezależnie ode mnie, trzeba było czekać, ale już niedługo, już parę dni zostało, także do zobaczenia w sobotę.
Tak jest, w sobotę pojedynek z Dawidem Kasperskim, ale ja wrócę do tego, do tego czasu, kiedy cię, ciebie nie było. A czy ty masz poczucie straconego czasu, biorąc pod uwagę no, swój transfer do nowego miejsca? Nie będę ci wieku wypominał, bo chyba nawet jestem starszy, <laughs> ale jednak nie.
<laughs> Nie, nie wypada, nie wypada.
<laughs>
Nie, spokojnie, spokojnie. Nic się nie dzieje bez przyczyny, wiadomo, no to było i parę kontuzji zło-, złapałem, bo w grudniu żebra były złamane, także, także długo wracałem, potem później z czerwca też wypadłem. No niestety musieliśmy to przesunąć, dlatego teraz jestem zdrowy i teraz dla mnie liczy się najważniejsze tu i teraz, czyli w sobotę walka.
Tak jest, ale są takie głosy, nawet pod jednym z wywiadów pojawił się taki komentarz i tak szczerze powiedziawszy tak, ja rozmawiam z ludźmi ze środowiska i podobne opinie się pojawiają. Ja zacytuję. Tak się marnuje ma-, potencjał marketingowy rozpoznawalnych zawodników. Szkoda, że tak długo musieliśmy czekać, no bo to, co zrobiłeś na Narodowym, no to było coś, co, no coś wielkiego po prostu. I szkoda, że tak długo musieliśmy czekać.
Tak. No szkoda, szkoda, no tak wyszło, no ale to mówię, to już nie ode mnie wyszło, no kurde.
Bo jednak w sierpniu, widzisz, no to czerwiec był walka, w sierpniu miałem połamane cztery czy pięć żeber. Potworna kontuzja, bardzo długo, a nie chciałbym wychodzić z taką kontuzją do jakiejkolwiek walki, bo to by nie było sensu, prawda? Także to musiało się wyleczyć całkowicie, nie zaleczyć, tylko wyleczyć, żeby nie było zero śladu i wtedy można walczyć.
A kto cię tak potraktował?
Kurde, akurat na sparingu, już nie pamiętam, ale z zagranicy chyba chłopaczek na, na sparingu poleciałem, na jego pięści akurat, no i niestety się połamało, cztery żebra.
No to dosyć, dosyć poważnie. Ja słyszałem, ale do tego przejdziemy później, że to jednak jeśli chodzi o żebra, to muszą uważać ci, którzy z tobą się mierzą, ale do tego za chwilę. <laughs> Do tego za chwilę.
Nie, spokojnie.
Dobrze, dobrze. Ja mam informacje jak zwykle zakulisowe, więc za chwilę się nimi podzielę. Byłeś przymierzany też do walki na gali K S W Epic. No, głównym powodem była wpadka dopingowa. To też jakby przewrotność losu, przyznasz.
Czy wpadka dopingowa, czy wpadka promotorów.
Ja wiem, że
Ja tego nie chcę nawet komentować, nie chcę już w ogóle tego poruszać tematu, bo to niepotrzebnie jakąś burzę znowu. Po co mi dalej problemy, kłócić się z jednym człowiekiem, także bez sensu. Po prostu miałem się rozejść, miałem nie boksować, a chciałem zaboksować, jednak wyszło inaczej, że już nie zaboksuję. Także, no i to, ale coś się nie dzieje bez przyczyny. Jestem w K S W, jestem teraz szczęśliwy i tyle, jestem człowiekiem. No i tyle. Odcinam kupony od tamtych, reszty.
cieszysz się, że opuściłeś środowisko bokserskie?
Tak, jak i teraz tutaj będę sobie walczył. Oczywiście dopóki zdrowie będzie, będzie dopisywało, to będę walczył. Tutaj jestem mega szczęśliwy.
A jaka jest największa przywara środowiska bokserskiego? Bo o tych cechach ujemnych tego środowiska mówił twój dobry znajomy, sąsiad Artur Szpilka, wielokrotnie o tym mówił. A jak gdybyś ty miał wskazać taką największą bolączkę boksu, która, no, którą przeżyłeś na własnej skórze?
Za dużo ich było, <laughs> także, także nie wiem, ale, ale też dużo zawdzięczam dzięki boksowi, dlatego ja nie chcę się źle wypowiadać, no mam przepiękny dom, mam wszystko też dzięki boksowi. Przepiękne chwile, przepiękne wspomnienia, gdzieś tam zostaną już zawsze ze mną te wspomnienia i dlatego zostawmy to tak jak jest. Ja nie chcę komentować, nie chcę obgadywać kogokolwiek, bo to nie na tym rzecz polega. Trzeba się skupić tu i teraz. Teraz mam przygodę w K S W. Zobaczymy, jak ona się potoczy. Mam nadzieję, że też będę miał przepiękne wspomnienia i tak zakończę karierę i będę trenerem boksu. Także tak, tak, tak bym siebie widział.
Ale wiesz, że ze słów twoich no, wyłania się taki obraz, że no, brak występu na gali K S W Epic to była zemsta twojego byłego promotora. Bo niejednokrotnie powiedziałeś, że to było grubymi nićmi szyte i tak dalej, i tak dalej.
Tak. No dokładnie, no tak było, no, no ale co ja poradzę. Na szczęście już jest to za mną i tyle.
Jak bardzo i czy w ogóle Krzysztof Głowacki zmienił się jako zawodnik M M A od czasu debiutu? Bo y, powiem tak, no ten rozbrat twój można rozpatrywać w różnych kategoriach, ujemnych, ale być może też dodatnich, no bo z drugiej strony, nie licząc tego czasu rekonwalescencji po kontuzji, no to jednak miałeś troszeczkę okazję, żeby podszlifować swoje umiejętności, mhm. więc słucham, czy dzisiaj już możemy mówić o Krzysztofie Głowackim jako zawodniku M M A?
No. <laughs> Nie, spokojnie, to jest za dużo, za dużo tych myczków tutaj różnych jest. Tu z jednego wyjdziesz, wpadniesz w drugi, z drugiego wyjdziesz, wpadniesz w trzeci, tak w kółko, także to można by było wymieniać, wymieniać. Raczej, raczej zawodnikiem prawdziwym stricte M M A chyba raczej już nigdy nie będę, po, po prostu nie starczy mi wieku i czasu do tego, także, ale spełniam się, spełniam się, bardzo mnie to jara, fajnie się mi trenuje, z miłą chęcią zawsze jadę na trening, bo nigdy nie wiem, co, co będę robił, także to jest najważniejsze, że jestem mega zadowolony.
No to pytamy o te szczegóły.
A co?
Mhm.
A czy, a czy rozwinąłem się? No to zobaczycie już w sobotę. No co ja mogę mówić? Wiesz, mówić można dużo. Mogę powiedzieć, że nie wiem, jestem mega zawodnikiem już M M A, uwielbiam parter, lubię, lu-, y, y, robię wszystko w parterze, a wyjdzie w sobotę co innego, tak? Ci powiem, że jednak o-, parter jest obcy mi, a jednak w sobotę będzie, że walka będzie w parterze, także, także różne rzeczy można mówić, ale najlepiej ja jestem zawsze przekonania tego, żeby to pokazać. No i w sobotę będę chciał to pokazać wszystko.
No to dobrze, to przechodzimy do tych szczegółów. Czy Krzysztof Głowacki to jest ktoś, kto na sali obala?
Różnie. Jest taki, jest taki tak.
A czy Krzysztof Głowacki to jest ktoś, kto na sali z łatwością jest obalany?
Nie no, są zawodnicy, co łatwo mnie obalają, także są.
A czy w którymś momencie yy, treningów M M A miałeś yy, dość właśnie tych yy, powiedzmy zajęć parterowych czy zapaśniczych? No bo nie?
Nie. Nie, nie miałem, bo mówię, mnie to bardzo kręci, bo to jest dla mnie coś nowego i nie miałem jeszcze nigdy dość, także może byłem wyci-, wycieńczony, gdzieś wymęczony, ale nie miałem dość, chciałem jeszcze bardziej, jeszcze więcej, także tu fajnie, fajnie się czuję.
A słuchaj, bo ja jak zwykle nie byłbym sobą, gdybym nie, nie podzwonił i mam informację właśnie z pierwszej ręki. Zastanawiam się, jakim zawodnikiem, jakim podopiecznym jest Krzysztof Głowacki, bo ja usłyszałem takie zdanie, że ty na tyle słuchasz się trenera, że czasami nawet nie masz odwagi powiedzieć, że jesteś zmęczony.
To prawda, to prawda. Ja zawsze, ja to wyniosłem z boksu, że zawsze robiłem to, co trener powiedział. Trener mi powie, nie wiem, robisz trening jeszcze przez pięć godzin, to ja to będę robił. Nawet będę bez sił, będę, nie wiem, będę skontuzjowany, ja i tak to zrobię, bo taki mam charakter. I ogólnie dla mnie, co trener powie, to to jest najważniejsze. Powie, odpoczywamy, Krzychu, dobra, okej, nie ma problemu, nawet nie dyskutuję, nawet jakbym nie chciał odpoczywać, to i tak idę i będę odpoczywał. Bo dla mnie trener to jest rzecz święta i, i robię to, co zawsze mówi.
A czy to prawda, że podczas pracy ze swoim trenerem masz zakaz bicia na wątrobę, nawet w sytuacji, kiedy trener ma ochraniacz?
<laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś w tym jest. Zawsze w jakiejś klatce jest część prawdy.
No właśnie, takie zdanie usłyszałem, że ciosy Krzysztofa Głowackiego bolą nawet przez ochraniacz taki profesjonalny. Szczególnie te na wątrobę.
No tak, ale to ja myślę, to ja myślę, że jakbyśmy zostawili kilku pięściarzy czy coś, to naprawdę troszeczkę my inaczej bijemy z tego względu, że mamy troszeczkę inne ustawienie nóg. Trochę mocniej bijemy, ale wiadomo, nogi są jeszcze mocniejsze, także tutaj trzeba na wszystko uważać. Także to z tym wszystkim biciem to nie tak, no fajnie, mocno bijemy, ale co z tego, jak trzeba dobrze trafić, dobrze podejść, dobrze wyczuć dystans. Jest wiele innych argumentów jeszcze.
Rozmawiamy o tobie, ale muszę te, tutaj wtrącić to pytanie, bo oczywiście ciebie do pojedynku z Dawidem Kasperskim przygotowuje Piotr Strus. Jakim trenerem jest Piotr Strus?
Bardzo dobrym trenerem. Ja jestem bardzo zadowolony, że mogę trenować z Piotrem. Bardzo dobrze się dogadujemy. No i mówię, ja robię wszystko, co on mi mówi, także ja jestem mega zadowolony z niego.
E, Mamy poniedziałek, rozpoczyna się ten tydzień. E, Program mieliśmy nagrywać w studiu, ale tutaj, jak napisałeś w es em esie,
Trener zabrania i koniec, i nie ma jazdy, także pojechałem tylko po rybkę. <laughs>
<laughs> tak jest, no właśnie. Skoro mowa o jedzeniu, skoro mowa o wadze, z tego co słyszałem, można powiedzieć, że na początku tygodnia ty nie musisz mierzyć się z limitem wagowym. Czy to prawda?
No nie do końca, nie do końca prawda, także jeszcze parę, parę kilo jest, ale to spokojnie. W piątek będę miał wagę.
Ale czy to prawda, że jesteś zawodnikiem, który nie zbija drastycznie do limitu wagowego?
Nie.
Skąd się to wzięło? Czy to właśnie z czasów jeszcze bokserskich jest?
Nie, nie. Z boksu, z boksu, tak. Ja zawsze w boksie, w boksie walczyłem w cruiserweight, czyli dziewięćdziesiąt kilo siedemset gram. Maksymalnie na roztrenowa-, na roztrenowaniu mogłem ważyć dziewięćdziesiąt sześć kilo, czyli jak przyjeżdżałem po, po wolnym na trening, to zawsze nasz trener Fiodor Łapin ważył. Jak ktoś ważył, nie wiem, ja miałem na przykład dziewięćdziesiąt sześć, jak ważyłem dziewięćdziesiąt sześć sto, zostałem wywalany z sali, mogłem przyjść dopiero na drugi dzień, gdzie była waga zrobiona, tak? Także, także ja to mam z boksu. Ja nie ważę teraz, nie wiem, sto kilo czy ileś i będę robił, nie wiem, siedem osiem kilo z wody na koniec, na sam koniec, tak? Nie, ja po prostu mam dwa kilo nadwagi, ale to spokojnie mi zejdzie, bez żadnego problemu i mniej więcej będę ważył dziewięćdziesiąt sześć kilo na walce, także tak to będzie wyglądało.
A czy ktoś, a czy ktoś próbował to zmienić? Bo jednak w M M A, nie wiem, czy, czy, czy pewnie już zdążyłeś się zorientować, że zawodnicy niektórzy no drastycznie zbijają tę wagę, wierząc, że powiedzmy w wyjście do klatki i, i gdzieś ważenie no, no kilka kilogramów więcej, niektórzy nawet dziesięć kilogramów więcej, to może być jakiś rodzaj przewagi. Czy, czy, czy miałeś takie podpowiedzi, czy nie?
Tak, oczywiście, że miałem, ale to może być rodzaj przewagi, ale może też troszeczkę zgubić, bo jednak, jednak te dziesięć kilo to jest bardzo duża różnica, na drugi dzień przytyć. Ale co ja będę mówił, kurde, jak, jak na swoim doświadczeniu tego nie przeżyłem, także nie ma co się wypowiadać z teorii, tylko mogę wiedzieć, także to nie jest też za dobrze tak dziesięć kilo przytyć, także ja wiem, jak się czuję najlepiej, wiem, ile mam ważyć podczas walki, także ja robię tak, jak czuję się najlepiej. Rozmawiałem o tym właśnie z trenerem, przedyskutowaliśmy, on powiedział swoje strony, ja powiedziałem swoje strony, no i robimy tak, żeby my, to ja się czuję najlepiej, jak, jak powinienem, a nie jak, jak robią inni zawodnicy z M M A.
Mhm. A czy ty korzystasz w ogóle z pomocy dietetycznej?
Bo jak powiem, bo jak powiem jeszcze raz, nie jestem zawodnikiem M M A. <laughs> Jeszcze nie.
<laughs> A korzystasz z pomocy?
Tak, dietetyka mam, dietetyka mam Jakuba Puchalskiego z Poznania, którego serdecznie pozdrawiam. Niesamowity człowiek, bardzo dobre przepisy daje, bardzo dobre jedzonko, także super. I z wagą u niego nie ma problemu.
Ale, ale słyszałem, że jesteś wdzięcznym y, zawodnikiem do pracy z dietetykiem, bo, uwaga, nie jesz fast foodów. Czy to prawda?
Nie jem, nie jem fast foodów. Nie, oczywiście po walce pierwsze co to zjem hamburgera, tak, uwielbiam hamburgery, ale tak to nie, to nie jem fast foodów ani nic. Moim, moim najgorszym, że tak powiem, narkotykiem to jest Coca-Cola, picie Coca-Coli. Uwielbiam, po prostu ubóstwiam i teraz jak przed walką nie piję, to po prostu aż mnie skręca. Nie wiem, czy zawartość cukru, czy co, nie mam pojęcia, ale uwielbiam Coca-Colę i to jest, to jest mój taki, kurde, największy minus.
Czyli rozumiem, że, rozumiem, że w torbie na galę K S W w Lubinie będzie, będzie ten napój obecny, żeby po walce od razu.
Niestety. Po walce. Po walce, po walce od razu będzie litr coli od razu wypity. <laughs>
Słuchaj, powiedziałeś, że nie jesteś jeszcze zawodnikiem M M A, a zastanawiam się, jakie masz ambicje po ponad roku trenowania tego sportu. Czy to jest kwestia, mogę dawać fajne walki, czy może coś więcej?
Nie wiem, na razie, na razie to oczywiście podchodzę, żeby to było jak najwięcej, ale wszystko zależy od mojego zdrowia. Po ostatnim tym czasie, kurde, widzę, że jednak tutaj też jest dużo kontuzji. To jest inny sport. Coraz więcej rzeczy mnie boli, nie tylko, kurde, łokcie, czy tam nadgarstki, jak było w boksie, teraz jest dużo więcej tych rzeczy. No zobaczymy, ambicje mam przecholernie duże, ale nie chcę nic mówić, bo nie wiem, nie wiem jak to będzie, tak? Także o, miałem walczyć w tamtym roku drugi raz, a widzicie, przez kontuzję, kurde, mnie wykluczyło na bardzo, bardzo długo. Także co, mówić można wiele. Zobaczymy, jak wszystko wyjdzie.
Przejdźmy do twojego, do rywala, do, do Dawida Kasperskiego. Czy zgadzasz się, że, że no biorąc pod uwagę wasze style bazowe, no to jednak on jest faworytem pojedynku w Lubinie?
No pewnie, no przede wszystkim kopię dobrze, tak? Także na to będę musiał też uważać, ale na to też jestem gotowy.
Przeczytałem takie zdanie pod jednym z wywiadem, z wywiadów twoich i je zacytuję. Ciekaw jestem, jak zachowa się Krzysiek, kiedy zbierze kilka soczystych low kicków od Dawida Kasperskiego. Jak zachowa się Krzysiek?
To już zobaczycie w sobotę, <laughs> jak się zachowa Krzysiek, także, także no to powiem szczerze, na początku bardzo mocno bolały te low kicki, jak okopywali mi nogi, no teraz już coraz lepiej, no ale zobaczymy, jak to będzie w walce.
Zastanawiam się, jakich rad udziela ci twój sąsiad, Artur Szpilka.
Artur też dobrze, dobrze radzi. On całkiem inaczej radzi, a całkiem inaczej wychodzi mu w klatce walka. Także on, bo on naprawdę fajny jest strateg, fajnie radzi, fajne ma pomysły, a w klatce no widać, że gdzieś tam kurde, coś bierze górę, no i idzie, idzie od razu na wybitkę, także, ale radzi dobre rzecz.
Ale jak rozmawiam z ludźmi ze środowiska, którzy obserwują ciebie, to ja spodziewam się w sobotę jednego. Właśnie spodziewam się solidnej bitki, bo każdy, z kim rozmawiam, podkreśla, no, że ty masz charakter do tego stworzony i twój sąsiad też to podkreśla.
<laughs> No zobaczymy, no pla-, planu nie będę zdradzał, jaki jest, czy będzie bitka, czy nie będzie bitka, czy będzie bardzo ładna walka w dystansie albo w parterze, tego też nie zdradzę, także zobaczycie w sobotę.
Nie będę tego tematu rozwijał, ale rozwinę inny, bo słyszałem, że to jest całkiem ciekawa historia. A jak to się w ogóle stało, że razem z Arturem Szpilką jesteście sąsiadami?
Kurde, no kiedyś, kiedyś, yy, przyjechałem do niego bieg zrobić, bo mówi, że ma bardzo fajne tereny, mieszka pod lasem, także przyjechałem do niego na osiedle, poszliśmy, bieg zrobiliśmy, później w, z jednych z domów jeszcze, gdzie były na wykończeniu schody, biegaliśmy do góry po schodach, fajna też, fajny trening, praca. No i mówię, kurde, fajnie tutaj tak naprawdę jest. On mówi, ty, jest dom na sprzedaż, dawaj jedziemy. Ja mówię, dobra, to przyjadę kiedy idzie. On mówi, nie, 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 bo ty już nie przyjedziesz. Jedziemy teraz do dewelopera. No i pojechaliśmy właśnie, no i kurde, tak zostało, że zostałem tu <laughs> sąsiadem.
Czyli okazuje się, że Szpila też jest y, niezłym, y, no, powiem tak, y, sprzedawcą po prostu. Ja słyszałem, on, że to on w ogóle negocjował zakup twojego domu i, że tak powiem, postawił trochę dewelopera pod ścianą.
Tak, dokładnie.
Nie, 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 ty masz mu ten dom sprzedać i, i, i
Dokładnie. Dokładnie tak było, także kurde, także Artur to naprawdę biznes umie robić. <laughs>
pozdrawiamy. Przy okazji jeszcze jeden temat, który chciałem poruszyć w tej rozmowie, no bo w ostatnim czasie internet żył galą Fame i zastanawiam się, czy oglądałeś to, co działo się na Stadionie Narodowym.
Nie, nie oglądałem. Akurat nie oglądałem, byłem, e, w Szczecinie, prowadziłem seminarium, później wracałem samolotem do Warszawy. O dziewiętnastej byłem już w domu, ale nie, nie oglądałem, odpoczywałem.
No, podobnie.
Bo miałem, bo miałem, e, cały dzień pracy, mówię, bo by, musiałem polecieć do Szczecina, później seminarium, szybki trening i wracałem samolotem, także, także pełen dzień emocji i wieczorem sobie po prostu odpoczywałem.
To podobnie jak ja, ale mam pytanie o dyskusję, która, która miała miejsce po tej gali, bo przetoczyła się przez szczególnie środowisko bokserskie dyskusja dotycząca Tomasza Adamka i jego walki z Kasjuszem Życińskim. Trener Raubo stwierdził, że Tomasz Adamek nie powinien robić, i tutaj cytat, z siebie małpy. Darek Michalczewski stwierdził, że to, co działo się na Narodowym, to był kabaret. A jak ty odbierasz tego typu walki mistrzów?
Nie, nie wiem, nie widziałem tej walki w ogóle, jak ona wyglądała, czy kabaret był, czy nie. Nie mnie to oceniać i słuchaj, ja powiem tak, Artur, ja nikomu nie będę zaglądał w kieszeń. Ani w życie prywatne, ani nic. Każdy to, co robi, robi dla siebie, na swoją sławę i tyle. Ja miałem też propozycję we Freakach walczyć, ale nie przyjąłem jej, poszedłem do K S W i tu się spełniam. No mówię, zawodnikiem M M A raczej nigdy już nie będę, bo no, czasu nie mam na to, żeby to wszystko się nauczyć, żeby być kompletnym zawodnikiem. No niestety nie będę, chociaż będę się starał z całych sił, będę robił wszystko, żeby być tym kiedyś zawodnikiem. Może, może dane mi <laughs> będzie być zawodnikiem. Ale mówię, tutaj to friki każdy robi to, co uważa za stosowne. Tomek uważa, że jest okej, może tam zarabiać pieniądze czy coś, okej, no to niech se zarabia. Czy tam kto inny. Mnie to nie interesuje, ja patrzę tylko na siebie, bo mi nikt do gara nic nie włoży, ani nic. Ja patrzę na siebie, na swoją rodzinę, na swoją żonę, na swoich bliskich, o to, żeby każdy miał najlepiej i tyle. I robię to wszystko, żeby każdy był zadowolony, a nie patrzę, co kto co tam robi, bo mnie to nie interesuje.
I ja szanuję tę opinię. Jeszcze jedno pytanie, no bo na tej gali miał wystąpić Krzysiek Diablo Włodarczyk. Ostatecznie to się nie stało. Mam wrażenie, że bardzo dużo fanów chciałoby zobaczyć jednak Diablo, nie w starciu z Paszą Bicepsem, z którym miał się zmierzyć, na Stadionie Narodowym, ale z Arturem Szpilką. Szpila stwierdził, że to jest sprzedawanie emocji i ja się z tym zgadzam. Zastanawiam się, czy ty chciałbyś zobaczyć taki pojedynek.
Mm, dla mnie okej, może być. Jak, jak będą chcieli, jak, jak się dogadadzą, dogadają na walkę, to oczywiście zobaczę. No, będę, będę siedział z boku i kibicował, także, także zobaczymy, ale ogólnie nie sądzę, żeby doszło do tej walki kiedykolwiek w życiu.
Też mi się tak wydaje, chyba tutaj jednak Diablo skreślił w ogóle taką, taką opcję i chyba, i chyba zdania nie.
No tak mi się, tak, tak mi się wydaje, że tej walki po prostu nigdy w życiu nie będzie.
To zostawmy już ten temat. Wyczerpałem limit pytań, ale mam jeszcze jedno, bo powiedziałeś, że jedziesz po rybkę. W jaki sposób ją przyrządzisz?
Na grilla. Wrzucam na grilla łososia, warzywa do tego gotowane. No i tyle. No, węgli nie mogę jeść.
<laughs> Okej, to życzę ci smacznego. Powiedziałeś, że być może nigdy nie będziesz zawodnikiem M M A, a to ja powiem tak, nawet jeśli chociaż będziesz się starał, chociaż będziesz się starał, to ja powiem tak, nawet jeśli nie będziesz tym zawodnikiem M M A, a będziesz nam dostarczał takich emocji jak na Stadionie Narodowym, to ja czekam, absolutnie czekam.
Chociaż będę się starał, będę się starał, nigdy. Dzięki wielkie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, Artur. Dzięki.
Pozdrawiam cię serdecznie, widzimy się w sobotę. Artur Mazur, to był program Klatka po klatce, a moim i waszym gościem był Krzysiek Główka Głowacki. Smacznego!
Dzięki wielkie. Na razie, hej.